Wybrałeś taśmę tynkarską Blue Delphin. Jest to produkt, który zastosujesz na chropowatych powierzchniach, na przykład przy malowaniu dwóch struktur tynkarskich. Do dyspozycji masz dwie szerokości taśmy, czterdzieści osiem i trzydzieści osiem milimetrów oraz dwie długości, pięćdziesiąt i dwadzieścia metrów. W zależności od potrzeb możesz wybrać odpowiedni produkt. Dlaczego powinieneś kupić tę taśmę? Pozwól, że Ci pokażę. Z łatwością przykleisz ją na takich powierzchniach jak tynk, kamień, beton czy cegła. Dodatkową zaletą jest łatwość przerywania w dłoniach, co wpływa na efektywność Twojej pracy. Taśma odporna jest na uszkodzenia mechaniczne, dzięki czemu możesz używać narzędzi budowlanych bez obaw, że taśma się zniszczy lub spadnie z powierzchni. Chcesz dowiedzieć się więcej? Koniecznie odwiedź naszą stronę internetową w w w kropka blue delphin tapes kropka com. Zachęcam Cię również do skanowania innych Q R kodów z naszych produktów marki Blue Delphin.